Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Kiedy wszedł do świątyni, zaczął wyrzucać sprzedających, mówiąc im: napisano, dom mój będzie domem modlitwy, a wy zamieniliście go w kryjówkę bandytów. I nauczał codziennie w świątyni. Jezus dba o swój dom, o dom modlitwy, o dom spotkania z Bogiem, o dom, gdzie staje się cud. Każda świątynia, każdy kościół to miejsce cudu. Często słyszymy, cudów nie ma. A ja za każdym razem mówię, to przyjdź na mszę świętą i zobaczysz ten cud. Dlatego to miejsce, świątynia, kościół jest tak ważny, bo tam dzieje się cud. Cud przemiany chleba w ciało i wina w krew Chrystusa. Dlatego Jezus tak mocno dba o to miejsce modlitwy, o to miejsce ofiary, o to miejsce składania kultu Panu Bogu. Dlatego chciejmy dzisiaj pomyśleć, ile we mnie jest miłości do mojego kościoła, do mojej świątyni, ile we mnie troski o kościół, o świątynię. Czy jestem w stanie bronić mojego kościoła, czy jestem w stanie bronić mojej świątyni? Czy cieszę się z tego, że mam tak blisko kościół, do którego mogę wejść, w którym mogę się pomodlić, w którym mogę spotkać się z moim Bogiem i zawsze zobaczyć tą zapaloną czerwoną lampkę, która mówi mi, tu jest Jezus, tu jest Bóg, tu jest moja miłość, On na mnie patrzy, On mi błogosławi, On zmienia moje życie. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją wielką miłość do nas i do Twojego Kościoła i do każdego miejsca, w którym dokonuje się cud, cud przemiany, cud miłości.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.